Wiesiek, ja takie dwie, dwie rzeczy dzisiaj mnie wzięły. Tu jak żeśmy przed, przed tym spotkaniem, ja rozmawiałem z Maćkiem o niepaleniu i, no i, no i Paweł akurat przyszedł i tak powiedział takie słowo. Mówi, tu nie ma to, że coś jest bez bólu, łatwo przychodzi, nie? I, i tak, tak mi Paweł pomogłeś w tym, wiesz? Że to jest, że to, że to niestety nic nie ma lekko, nie? Ja, ja ostatnio oblałem egzamin na prawo jazdy, a, a dwunastego mam egzamin na motocykl. <clears throat> No i też nie ma lekko, nie? Ileś tam godzin musiałem wyjeździć. I, i, tak, i, tak, i tak mam stracha i lęka, nie? A, a druga rzecz, tak zobaczyłem, yy, <laughs> wiecie, dzisiaj się nie spodziewałem. Yy, taka była sytuacja, że nagle, o, nie będę mówił na temat, no bo kto tam wyjeżdża z tej, z tej, z tej Ukrainy? Bogaci, nie? A biedni zostają. A tam ktoś się odzywa, no ale jaka by była sytuacja, jakby to się w Polsce zdarzyło, kto by został, nie? Ja mówię, patrioci. Tam ktoś się roześmiał. <laughs> Ja mówię, z czego się śmiejesz? Ja bym został, nie? Bo to jest mój kraj. Ja mam to wyssane z, z mlekiem matki, nie? Że każdego sukinkota, który chciałby mi to odebrać, bym po prostu zatłukł, no nie? I nagle cisza, <laughs> nagle zrozumienie. Zobaczyłem, że inne spojrzenie, nie? Bo, bo wielu denerwuje, jak tam widzą te suwy, te fury na tych y, zagranicznych y, tych y, rejestracjach. I, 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 się, i jest pytanie, a kto tam został? No i ja, ja zobaczyłem, że e, tak jest w wielu sprawach, że mnie się wydaje, że to bogaci, yy, bo mają pieniądze, to u-, uciekają, a biedni zostają. Nie, nie, to jest, to jest po prostu kwestia podejścia, kto jest, kto, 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 kto to czuje. I tak samo, wiecie, i tak samo do mnie to, to, to doszło gdzieś w jakimś momencie tego trzeźwienia, nie? Bo, bo mnie nieraz takie momenty byłem, tak jak tutaj rozmawiałem przed spotkaniem na wideo, aż się nagrałem, żeby mu pokazać, bo on sam siedzi na Teneryfie i też nie pali, a jest instruktorem kejtu, no nie? I on musi mieć, nie może ważyć tak jak ja, sto szesnaście kilo, no nie? I, i mówię, zobacz, tu jest meeting. I chciałem mu trochę otuchy dodać, żeby, żeby nie czuł się samotny w te święta. On jest z Gdańska chłopak, nie? I powiem wam, że takie, takie nieraz inne, inne spojrzenie na to Że jest właśnie to, to, to drugie życie, że można... E, Jeszcze jedna rzecz. Ja jeszcze dzisiaj rano grałem pod kościołem, słuchajcie, i tam później zawsze idę na jajeczko do proboszcza i no i wchodzę i mówię tam o, tam o, o Bogu, a nagle mówię, mówię, ale Bóg się z jedną rzeczą pomylił, nie? A Wojtek mi mówi, z, a z jaką? Ja mówię, ze starością. Mówię, to jest od Boga starość. Słuchajcie, tam takie towarzystwo tam profesorsko-ordynatorskie jakieś i tam i mi mówią, starość to jest najpiękniejsze uczucie, nie? Ja mówię, co? Ja mówię, ja się w ogóle na to nie godzę, nie? Że ja już pewnych rzeczy nie mogę robić. Ja mam sześćdziesiąt sześć lat i, i, i ona mówi, a taka kobieta mówi, to widocznie pan jeszcze jest bardzo młody, <laughs> skoro się pan nie może pogodzić. A starość jest po prostu coś pięknego. I, i też, wiecie, <clears throat> to jest to, że e, ja bym chciał e, znaków od Boga, nie? E, żeby mi pokazywał. A to nieraz te znaki od Boga to jest właśnie dzisiaj Paweł, to jest właśnie ten gość, co tam przy stole powiedział, to jest właśnie ta kobieta u tego proboszcza, nie? To są, to są takie jakieś rzeczy, które ja dostrzegam, nie? Wiecie, ja nawet dzisiaj byłem wdzięczny za to, że na placu Wilsona sprzedawali kwiatki, nie? I mówię, kurczę, tak wszystko pozamykane, bo to pierwszy dzień świąt, a te, a te kobieciny stoją z tymi kwiatami, nie? I zawsze można e, kupić, czy, czy to, to pozamykane, czy nie pozamykane, nie? I takie jakieś refleksje mnie po prostu nachodzą i się bardzo cieszę też z takiej jednej rzeczy. Słuchajcie, jak ja bym dzisiaj nie miał tego meetingu, nie? To ja nie wiem, gdzie bym, gdzie bym ja poszedł po prostu i gdzie spędził yy, no te, no te, no te parę chwil takich, że czuję się naprawdę jak, jak u siebie, wśród swoich. I ostatnia rzecz wam powiem. Wiecie, jak kiedyś, ja mieszkam na Bielanach, jak wychodziłem tam w takie święta, to tam takie grupki chodziły, bo to gdzie tu kupić gorzałę? Tu na tym mecie nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tam nie ma, tu tego. I takimi grupami się chodziło. A teraz nie ma tego, nie? I ja mówię, kurczę blady, czy oni wszyscy umarli, nie? Czy, czy te... I przychodzę tutaj, patrzę, są. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz